W pana ocenie, gdyby pan mógł się troszeczkę cofnąć, kiedy ten zespół tak naprawdę zaczął się rodzić?
Ten zespół się zaczął rodzić, bo co powiem panu szczerze, było bardzo ciężko, gdyśmy spadli z A-klasy 2 lata temu, gdzie praktycznie połowę drużyny nam odpadło. Część zawodników poszło gdzieś grać gdzie indziej. Niektórzy z nich wrócili tutaj do nas. I ten zespół się zaczął rodzić jakiś rok temu, gdzie no dzięki trenerowi, bo dzięki, może dokończę. Dzięki, chłopaki, dzięki.
Panie prezesie,
Widzi pan, no dlatego warto pracować w klubie dla takich chwil, nie? Zespół się zaczął rodzić jakiś rok temu, dwa, gdzie myśmy tu pozyskiwali jakichś tam zawodników, grają tu już coraz więcej gra naszych miejscowych zawodników i każdy z tych zawodników zrobi jakiś progres, nie? I jest to zasługa wielka trenera naszego, bo każdy, nawet z tych zawodników, którzy mają jakieś tam mniejsze umiejętności, ale wszyscy z tych zawodników, których obserwuję, robią jakiś progres i myślę, że jest to teraz efektem tego, że my awansujemy do tej klasy, nie? No i do takich chwil, no widzi pan, no
warto kierować klubem.
warto kierować klubem i warto ten, no. Także no to wszystko.
Gratuluję, gratuluję raz jeszcze.
Mówię to dzisiaj tak trochę pod emocjami, no.
Nie no, to jest akurat zrozumiałe, bo taki awans i z taką grupą ludzi no nie robi się codziennie, także
<laughs> No dokładnie, nie robi się codziennie, ale myślę, że mamy fajną grupę ludzi, naprawdę. Mamy fajnego trenera, fajny zarząd mamy, mimo tego, że mamy panią Iwonę, mamy panią Godonia, także my tu działamy i no powiem panu teraz, nie wiem, czy pan to nagrywa, czy pan to nie nagrywa, czy pan to puści, czy nie. Nasz zawodnik, wychowanek z Piasta, który gra u nas, gra w czwartej lidze, nie powiem w jakim klubie. I teraz przyszedł do mnie i powiedział, no panie prezesie, organizacyjnie to wy w porównaniu z tym naszą czwartą ligą, gdzie u nas jesteście ekstraklasa, nie? I także ja się cieszę z tego, cieszę się z tego boiska, cieszę się z tego, że mogę współpracować, bo wiem, że marzeniem naszego wójta zawsze jest, żeby wszystkie cztery drużyny grały w A-klasie. No niestety teraz tak się nie mogło stać, no Też bym sobie życzył, żebyśmy grali zawsze te derby z Pilchowicami, no bo wiadomo, to napędza ludzi, napędza to kibiców i wie pan dobrze, że był pan na derbach z Pilchowicami, że było tutaj ludzi mnóstwo. No ja cieszę się bardzo, że my jako mała miejscowość żeśmy tutaj osiągnęli taki sukces, że mamy takie piękne boisko, że mamy drużynę, że gramy w A-klasie, no i nie wiem, co więcej powiedzieć. No.
Gratuluję, nie trzeba nic więcej mówić.